Cześć, witam was w kolejnym live'ie na moim kanale. Moim gościem jest Mateuszek. Mateuszek, powiedz coś. I tak cię nie widać. I tak cię nie widać, powiedz coś. Mateusz, wstydliwy. Na razie widzę zero osób ogląda, to jest to tak dobry wynik. Że w ogóle się stream rozkręca.
Mhm.
Cześć. Teraz pewnie przyjdzie koleg, mój kolega wielki. Czy może to się w ogóle nagrywa wszystko? Damy sobie łapeczkę w górę. Weź Mateusz, zobacz na tym, na swoim telefonie, z czym się nagrywa.
Za.
Stawcie oczywiście łapkę w górę i suba na kanale. Pamiętajcie, że do końca wakacji chcę mieć pięćdziesiąt subów. Ostatnie osoby przybywają mi bardzo. W ciągu tygodnia siedem subów.
Odinstaluję tą FIFA Mobile.
A teraz w tym tygodniu już w poniedziałek przyszedł jeden sub. Mam nadzieję, że dzisiaj już będziemy mieli trzydzieści pięć. Zobacz.
Nie wiem, czemu ta FIFA Mobile mi tak laguje. Jest, jest dobrze i nagle zaczyna lagować.
Clash Royale. Zaczynamy. <clears throat>
Albo co? No. Na żywo.
Pokaż, pokaż, ale wejdź, wejdź, wejdź na chwilę.
Walczymy o wbicie areny za trzy tysiące.
Wejdź na chwilę, wejdź na chwilę, wejdź na chwilę.
No kuźwa, coś z...
Co się stało? Jeszcze raz, jeszcze raz.
To internet mój, dlatego. Przez internet.
No i Marce, Mateuszku, łapkę w górę.
Kuźwa!
Mi też, mi też laguje.
O, było. Ale wyszłem. Wypierdzielać tą FIFA Mobile. Odinstaluję już. Nie. Nie przeklinaj.
Gdzie?
Ale odinstaluję tę FIFA.
Początek dwa V S dwa. Zobacz, czy nie będzie tragicznie ścinało, jak to zawsze bywa.
Mam jakąś przewrotkę tutaj. Wow! W ogóle wiedziałeś, że Lachu przeklinał w jednym filmie?
Nie, nigdy.
Na Raidu, no też nie.
Piona dla lacha. Psz. Włączymy tu kamereczkę, aby sfotografować Mateuszka. Mateuszek.
Dobra.
Mateusz jest moim dobrym kuzynem.
Twoja ulubiona karta.
Jaka karta? Aha.
Dzisiaj na streama może nikt nie wbić. Jestem zadowolony po wczorajszym, po wczorajszym tym, jak to się nazywa, streamie, ponieważ było aż sześć osób.
Nie wiem czemu zawsze jak na twoim tablecie włączasz moje Wi-Fi, to zawsze jest gówniane połączenie. Jest, ja mam wszędzie włączone Wi-Fi, na telefonie, na konsoli i, i chodzi, wchodzi wszystko pięknie. A ty włączasz swój tablet, to zawsze są jakieś lagi.
Widzicie, mój tablet zawsze najlepszy. Ale wbijać na live'a, ludzie święci, jak nas tutaj zero ma być, to weź, to ja zaraz skończę nagrywanie. Hooray. To już chyba zacznie grać w tą grę, nie. Trzy raz trzy.
Szkieton armii mu dużo dało, naprawdę.
Zatrzymał na chwilę.
Hmm. O. <laughs>
Tarcza.
Ciekawe, czy ten achievement mi się uda w ogóle.
Jaki odcinek?
Achievement. Ten trzy prostopadłe podania.
Aha.
Bo to jest FIFA, to wie.
Wiem, Mateusz, ja wiem wszystko.
No i patrz, kurde, pięćdziesiąte to podanie robię.
Teraz mam trudną sytuację, bo nikt nie wbija na streama. Jeszcze przegrywamy. No w sumie remisujemy. Mam Inferno Dragona.
Hmm?
Yy, otwiera...
Mówiłeś mi chyba.
Aha. Otwierałem tego Legendary Chesta.
Dzwoniłeś wtedy do mnie specjalnie.
<laughs> Z tego, z skąd ja dzwoniłem wtedy? Ja byłem wtedy w Chorwacji. Musiałem tyle płacić za połączenie, człowieku, że specjalnie do ciebie dzwonić. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. I mam dogrywkę.
Zepsułeś.
Co zrobiłem?
Dałeś tam Goblin Bar.
Powiem, doceniam kartę Bombera coraz bardziej.
Ile ten twój tablet ma?
Co ma?
Lat.
Dwa, trzy.
I co, ładuje się, czy nie?
Właśnie się nie ładowała ostatnio coś. Musiałem, musiałem iść do takiego mechanika. Znaczy, no nie do mechanika, tylko takiego od komputerów. Dlatego tam znał i zrobił
Informatyka.
informatykę, no. Tego bałwana, który w Minecraft miał. No wbijajcie na tego live'a, Boże. Dobra, ryzykujemy, mam tu w dupie wszystko. I tak przegram. Czekaj. Ty, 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 dawaj, ty. Krokietem to dobrze rzuciłeś, no mogłeś wcześniej. Dlaczego mnie nikt nie ogląda? Słyszałem takie branie od razu. Zawsze kolek tutaj wchodzi na live.
Wow! Co to było?
Mój po prostu gość od pierwszej osoby. Którego pozdrawiam już miliony razy. A ty, kolek, co? Nie wchodzisz.
Mm. Kuźwa, jak będę robił achievementa zdobądź spektakularną bramkę kobietami, to kurde oszaleję. pięćdziesiąt gryjardów dośrodkowań, a i tak mi nie walnie żadnej przewroty.
Łapka w górę.
Dobra, kończyć już ten mecz, ja pierdolę.
Czyżby jedna osoba była na live? Napisz na czacie, kto ty jesteś, bo jestem zawsze ciekawy swoich widzów. Nie, już cię nie ma. Dobra, to wypieprzaj.
Jo, widziałeś to? Jaką broń?
O. Da się zrobić live'a z tego ona mojego tableta?
Co?
Da się zrobić to z tego swojego PlayStation? Live'a tak na mojego tableta? Że wrzucę na mój kanał?
Mm. Znaczy wiem, że na pewno można jakby jakbym ja mógł robić live'a na swoim kanale.
Mój?
Ale nie wiem, czy na twoim. Można zaraz sprawdzić.
Dobra, za chwilkę spróbujemy z live'em zaraz. Z Fify, proszę państwa! Jak wam mówiłem, jak wbijecie trzydzieści pięć subskrypcji, to zrobimy tego live'a z Fify. Z P S cztery, jak mówiłem. <laughs> Kupuję P S cztery, ale teraz przedpremierowy live u mojego kolegi z Mateuszka, z Drafcika. Mateuszek, wyraź, wyra-, wyraź swoją opinię.
Co? Dobra, bramka w drugiej rundzie.
No.
Jak zwykle.
Czyli taki standardzik, drodzy koledzy.
Jeszcze...
Dobra, to gramy na Hawk Mountain.
Suarez to w ogóle mi się tak nim zarąbiście gra. Nie mówię, że teraz, bo teraz to na jaja gram, ale ogólnie mi się nim zarąbiście gra.
Mam teraz najważniejszą walkę w swoim życiu. Jedenasty level wieży. Jeszcze nie grałem z takim czymś.
No, uderzy się.
Pa, pa tego gościa. Jedenasty level. Lagi, lagi, sragi.
<laughs> Jak ci pięknie wszystko czyści. Tyn, tyn, tyn. Dawaj tą.
No kolek, wbijaj na live, bo ja zawsze wszystko zaczynasz.
A właśnie, chyba jeszcze drugą ligę zagram.
Jak drugą ligę.
No, żeby sobie trochę końców wbić.
O. Ale co, ile tam masz?
No tam nie wiem, tak na utrzymanie. Albo spadek w sumie, nie wiem. Nie patrzyłem.
Nagramy to i to. <clears throat>
Dobra. Patrz, patrz na tą bramkę.
Dawaj, nie wybronisz tego. Dobrze, Skeleton Army, dobrze.
Aj, nie wyszło mi tam. Co karteczka?
Strzel bramkarza, strzel bramkarza.
O, czerwono jest. Gdzie mi z tym?
No i jak przegram.
Patrz, patrz jak go upokorzy. Znaczy to jest bot. Patrz, Ter Stegen. Ter Stegen. Uk. Jeszcze dabikiem.
Jak się robi daba? Tylko raz?
Dwa razy. Trzymasz to i
Dziadostwo.
chyba że Pogba, to Pogba automatycznie. trzynaście zero.
Dobra, powiem tak.
Pamiętam, jak kiedyś wygrałem finał o Futis Konopliankę jeszcze w szesnastce, kurde, z gościem czternaście zero finał.
Kolejna przegrana. A może? Nie, przegrana. Okay. Z gościem na jedenastym levelu, kurde, jakimś hakerem, pace of cardziarzem, jak ja po prostu w Fifie, to nie będę grał, bo to jest...
Ty masz dziewiąty. On ma tylko dwa więcej.
W Fifie ja mówię. W Fifie to ja pace of cardowałem, ale ostatnio przestałem, bo...
Ja w siedemnastce już w ogóle. Nie kupowałem jeszcze.
Karta przepłacona.
To nie było do FIFA. To do tego, do PlayStation Store sobie doładowałem hajsy.
Dawaj, dawaj. Ty mogę mu tknąć drugi raz wieżę, Mateusz. Nie, jednak nie tknę. A może? Poczekaj. Strzał, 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 strzał. Jest!
Tknąłeś mi wiele.
Five, five, three, two, one.
Dobra, jeszcze kosa na koniec jakaś. Ofensyw. Pa, jeszcze utrzymanie.
Zakończymy tego głupiego live'a. <clears throat> Zaraz będzie wrzucony live z Fify. Zapraszam serdecznie. Albo w sumie jeszcze chwilkę to możemy pograć. Albo nie.